Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam do filmu, w którym pokażę, jak można wymontować licznik w Passacie B6. Narzędzie, które będą Wam potrzebne, możecie zobaczyć w szorcie, który wrzuciłem jakiś czas temu. A więc nie ma co przedłużać, będziemy się zabierać za robotę. Tradycyjnie zapraszam wszystkich do komentowania, do subskrybowania, no i ewentualnie jeśli by ktoś chciał wesprzeć kanał, zapraszam. W opisie jest link, gdzie można to zrobić. Lecimy z tematem. W zasadzie nic skomplikowanego z demontażem licznika nie ma. Jest troszkę więcej do rozkręcenia, a mianowicie trzeba zdjąć dekory po całości, żeby odsłonić śrubki, a mianowicie na kierownicy już możemy dać na dół. To wajcha tam, o ta, pinamy, można dać do siebie, na dół i tak dalej. O. Maksymalnie do dołu, maksymalnie do siebie. Żeby zrobić tu miejsce, musimy poluzować tą część całą, a ona się trzyma tak. Tutaj są dwie śrubki pod dekorem. Śrubka jedna jest tutaj pod włącznikiem. Tutaj jest jedna śrubka i tutaj jest jedna śrubka. Dlatego te dekory trzeba zdjąć. Żeby zdjąć dekor od licznika, trzeba zdjąć resztę, bo tutaj mają takie ząbki łączące, więc jakbyśmy chcieli zdjąć sam ten, to by nam się tutaj ułamało. Więc trzeba zdjąć w całości. Ja dla bezpieczeństwa jeszcze odłączę akumulator, no bo będzie się wypinało licznik i tak dalej, będzie się wypinała ta lampka, żeby później jakichś błędów nie pozapisywało. No i przy działaniach z elektryką ja lubię sobie odłączyć dla świętego spokoju, bo jedyne co później trzeba będzie zrobić, to ustawić zegarek. Dobra, lecimy z tematem.
Tak to się prezentuje po tym, jak se wyciągnęliśmy nasze dekory. No i teraz tak, tu jest śrubka, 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 tu jest śrubka i jeszcze jedna. Tu jest śrubka. I te wszystkie śrubki trzeba wykręcić, żeby móc ten panel cały odchylić tu do przodu, żeby pod nim dojść do śrubek odnośnie naszego licznika. Jak już odkręciliście, odsunęliście, to już widać śrubka raz, śrubka dwa. Trzeba ją też wykręcić i dalej już można wyjąć nasz cały licznik. Liczniczek mamy wyjęty. Wtyczka zostaje na tu, ona jest na stałe tu zamocowana, więc po prostu go wypinamy od razu. Mamy takie o tu złącze.
Taki o licznik. No. Teraz można go sobie umyć, wyczyścić przy okazji. Zrobić z tym porządek. Składamy w odwrotnej kolejności. Także tak, moi mili, liczniczek mam wyciągnięty, trochę go oporządzę. Jakbyście chcieli z jakiegoś powodu go demontować, to już będziecie wiedzieli jak. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Ja Wam dziękuję standardowo, że obejrzeliście. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się do następnego. Cześć!